I tak kończy się ta historia.
To już wszystko? Ale co się stało z April Ryan? I czy to znaczy, że Gordon Holloway został dobrym i sprawiedliwym strażnikiem?
Gdybyś uważnie czytała pisma, moje dziecko, wiedziałabyś, że trzynasty strażnik był ostatnim, który opiekował się równowagą.
Czy to po jego panowaniu światy zostały powtórnie złączone?
W czasie jego panowania, niedługo po wydarzeniach, o których właśnie opowiadałam.
Proszę, opowiedz nam, co się stało z April i o zjednoczeniu Stark i Arkadii.
Chyba zachowam tę opowieść na inny wieczór. Jest już późno, a ja jestem zmęczona. Odprowadziłabym was do drzwi, ale <laughs> moje nogi.
Dziękujemy, Lady Alvan. Poradzimy sobie jeszcze raz. Dziękujemy za gościnę i za tę opowieść.
I tak oto historia się kończy. To dziwne uczucie. Opowiadać ją jeszcze raz, przypomnieć sobie April Ryan. To było tak dawno, dawno temu. A teraz, teraz także moja historia prawie dobiega końca.
Ech, jesteś zdrowa jak zawsze. Wciąż masz w sobie mnóstwo życia. Szkoda, że ja nie miałem tyle szczęścia.
Nie mów tak. Nieźle się trzymasz. Ciągle możesz latać.
Niby tak, ale te słodkie ptaszynki wcale tego nie doceniają. Wolą swoich młodych, przystojnych adoratorów. Nie mają już czasu dla takiego starego kruka jak ja.
No cóż, tak to już bywa.
<laughs> Tak, pewnie. Oczywiście. Chyba się już nigdzie nie wybierasz w żadną nową przygodę. Bo wiesz co? Jakoś mi tu dobrze.
Nie martw się, Kruku. Nie dla mnie już przygody. Ale to nie znaczy, że nie możemy przekazywać innym naszych opowieści, prawda?
Masz rację. Opowiedz mi coś. Opowiedz mi o tej młodej, pięknej, wojowniczej księżniczce, która sama przyczyniła się do wygrania wojny równowagi.
Hmm, ja chyba pamiętam to trochę inaczej, Kruku, ale opowieść zaczyna się dawno, dawno temu. Stark i Arkadia ciągle czekały na zjednoczenie, a strażnik zasiadał jeszcze na swoim tronie.
Dobra, <laughs> więc to już koniec naszej wspaniałej przygody z April Ryan. Um, I cóż, parę jeszcze słów na koniec chciałabym dodać. Um, sama gra, w ogóle, może jeszcze na e, początek, e, widzieliśmy w epilogu e, Lady Alvanę i, co ciekawe, Kruka razem z nią. Czyli mi się wydaje po prostu, że to jest już y, jakby dowód na to, że to jednak jest April Ryan. Nie wiadomo dlaczego zmieniła, że tak powiem, nazwisko y, na Lady Alvan. Y, to znaczy, ci, którzy grali w Dreamfalla, to już pewnie coś tam kojarzą i się domyślają, że jakieś tam małżeństwo było i tak dalej, i to jest całkiem możliwe. Ja się zgadzam. Jednak ym, nie podoba mi się to <laughs> za bardzo, ta, ta cała sprawa z, z małżeństwem, Yy, <clears throat> pożenieniem April i Kiana. Ci, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to trudno. <laughs> W każdym bądź razie zawsze mnie zastanawiało, co się tak naprawdę stało z April Ryan po wyjściu z tej krainy strażnika. Czy, czy wróciła jednak do Stark, do swoich przyjaciół, czy poszła gdzieś zupełnie indziej. Tak jak mówię, w Dreamfallu został przedstawiony dość, no można powiedzieć, ciekawy aspekt tego, ciekawe rozwinięcie, ale mnie to jakoś nie zadowala. <laughs> Nie podoba mi się w ogóle pomysł zrobienia z April jakiejś mrocznej czarownicy, która, nie wiem, buszuje po Arkadii i wybija e, Azadi czy, czy kogoś tam jeszcze innego. Um, wolałam, jak April była właśnie taka, taka zwyczajna, taka jak teraz. <laughs> A nie to, co się stało właśnie z nią później. Um, no i właśnie co ciekawe z tą Lady Alvan, że e, możemy, że ją spot- że tak jakby April spotyka w trakcie swojej wędrówki samą siebie. To jest dość ciekawe i no, zaskakujące, jak się pierwszy raz gra. Teraz ja już po kilkunastu razach to mnie już to nie zaskakuje, ale, ale jest to taki fajny, ciekawy zabieg dosyć.
No, co o samej grze. No, ja jestem, nie wiem, jakby to powiedzieć, nieobiektywna <laughs> w tym momencie, bo mnie się ta gra strasznie podoba, uwielbiam ją po prostu i za każdym razem, jak ją przechodzę, to, to mam takie uczucia w sobie, no, że niesamowite to jest. I to jest według mnie jedna z najlepszych przygodówek, jakie wyszły, z fantastycznymi zagadkami, z fantastycznym klimatem i historią, która po prostu wciąga na całego i chce się ciągle zobaczyć, co jest dalej, co jest dalej. I w dodatku ta gra jest długa, nie to co dzisiejsze przygodówki teraźniejsze, co po paru przejściach, rozwiązaniu zagadki jakiejś jednej czy dwóch kończy się już cała przygoda. Tylko właśnie jest ona bardzo długa i te zagadki bywają trudne i czasem no dość, dość dziwne do rozwiązania, chociażby ta zagadka z yy, ta podwodna z kryształami. Ja do tej pory nie, niespecjalnie ją rozumiem. No i ja ją właśnie uwielbiam za ten klimat, za historię, za humor wprowadzony, za kruka, po prostu kruk wymiata, <laughs> jest najlepszą postacią tam. No i za to, że opowiada właściwie o zwykłej dziewczynie, zupełnie zwyczajnej, która nagle dostaje niezwykłe przeznaczenie, takie, no, no wiecie, jak spada z nieba Cortez, nie? I <laughs> tłumaczy jej, że, że tu ma uratować światy, nie? I to jest właśnie niesamowite. Um, no i według mnie ta gra zasługuje jak najbardziej na ocenę dziesięć na dziesięć. To jest bezapelacyjnie. Bezapelacyjnie. No i cóż, jeszcze zanim zakończę, chciałabym Wam pokazać tą Księgę Tajemnic. Ona jest tutaj. Ją można odblokować albo w trakcie rozgrywki, bo jak pamiętacie, może zasiałam, że tak powiem, ten plastikowy kwiatek do, w ogrodzie Abnaxusa. Au, coś mnie nos swędzi. Sorry. To wtedy April mówi, że coś tam ktoś jej powiedział o Księdze Tajemnic, że jest otwarta, to wtedy można ją odblokować. Albo jeżeli się tego nie zrobi, to po zakończeniu całej gry y, można spokojnie do niej wejść. I Księga Tajemnic y, to jest księga rzeczy wyciętych z gry.
Czyli po prostu jakieś tam mm, sekwencje niewykorzystane, jakaś dodatkowa muzyka i obrazki. Ja wam pokażę to wszystko. E, ale niestety <clears throat> jest to nie z polskiej wersji. E, te ujęcia to są mm, ujęcia, można w sumie głupio powiedziane, to są po prostu teksty, które y, nagrywała y, w angielskiej wersji, nie wiem, kto podkładał y, głosu April. Y, to w sumie chyba tylko April jest, tak mi się coś zdaje. Nie wiem, no całkiem sporo tego jest. A nie, jeszcze jest tu Barnes Flipper. Ja wam to pokażę. Znaczy posłuchamy sobie. No niestety, tak jak mówię, nie jest to z polskiej wersji, a szkoda, bo mnie się by podobało może bardziej właśnie z polskiej wersji coś takiego zrobić, no ale mamy tylko angielską, więc nie wybrzydzajmy. <laughs> Dobra, co tu mamy? Gumowa kaczuszka.
It's a rubber ducky. <laughs> It's a rubber... I can't say <laughs> it.
Tak, April się roześmiała. Jeszcze czekajcie chwilkę. A może podgłośnimy coś.
Halo, halo, próba mikrofonu. Raz, raz, dwa, dwa, dwa.
O. Może teraz będzie lepiej słychać.
It's a bottle containing a green S. It's a bottle containing... <laughs>
No niestety nie jest to głośniej słychać. Mam nadzieję, że mimo wszystko to usłyszycie, jakby co. Podgłośnijcie sobie głośniki na fulla czy coś, bo nie jestem w stanie tego bardziej podgłośnić, niestety. Um, no chyba, że z głównego menu. A, nie to. No ale to już jest na fulla.
Halo, halo, próba mikrofonu. Raz, raz.
Więc niestety to już musicie sobie ten poradzić jakoś. <laughs> Sara i jej usta.
It's Captain Neverbay. <laughs> My mouth.
<laughs> No niestety nie działa to zbytnio dobrze. A, Changa Grill. <laughs>
A map of Shengegriel? Sh- Changangriel? Why can't these magical words just have places? Shengegriel. Shan, Chan, Changangriel? Real, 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 real. Shengegriel.
Tak. Rozmowa w różnych językach.
That, that is.
Okej.
Way to go, Donald Duck.
Okej. Ćwiczenie na miejscu.
Judging by his ungainly stance, I'd say he's a, a mariner pining for the sea.
A, idź umyj sobie twarz, młoda damo. <laughs>
Man, you got a fine fart.
Mm, poprawne, o. Dramat sto jeden.
Oh.
Oh, last line's a, it's it's more of a sh line on the wardrobe.
Mm-hmm.
Eighteen.
Oh!
No.
Oh.
Sorry, it's more like okay. Let,
Nineteen.
Oh!
that's fine.
I can give you a different one if you want. As opposed to the...
No, it's okay.
<laughs> E, jak się masz? Albo coś w tym stylu.
How are you? <laughs> This came out very oddly.
<laughs> E, cicho tam z tyłu. A niech szlag trafi tego głupiego reżysera.
Would you mind helping me with a few questions?
Sorry.
<laughs> A potem znowu idzie to słowo szczęk. Nie patrz tak.